I witam was serdecznie, serdecznie w miniseryjce. Nie jest to seria pełna, jakby co, żeby tak szybko na start. Chcę to szybko powiedzieć. Jest to, będzie to część takich miniseryjek, które będą się pojawiały gdzieś tam na kanale. Po prostu mam mało czasu, a mam dziury w filmach i no niestety sorry. No zajmuje ta seria na chwilę Jakuzę, ale to tylko na chwilę. Nie będę tutaj w ogóle ciął tego filmu, to będzie jakby jedna cała gra przechodzona naraz, ale po prostu będę sobie, wiecie, ciął to na odcinki o misję, nie? I tak stwierdziłem, że to zrobię na szybko. Po prostu chcę zagrać sobie w grę, w którą uwielbiam grać za dzieciaka. I nie będę po prostu ciął tego, a, znaczy nie będę tego ciął teraz, no to później na odcinki, więc będą nawet po dziesięć minut, naprawdę krótkie, albo po pięć minut, siedem, osiem, jak, jakkolwiek szybko przejdziemy mapę. Ja mam nadzieję, że wam się spodoba gierka, bo to jest gra mojego dzieciństwa, którą uwielbiałem grać na P S jeden. Więc zapraszam i będzie ich może kilka, bo mam ich w miarę. Let's fucking go! Misja pierwsza. Jezu, jaka stara gra. Ja pierdzielę. Wiem, może być trochę dziwnie się patrzy na tą grę, ale to jest gra mojego dzieciństwa, nie? Ile ja w to przegrałem za dzieciaka? Nawet nie wiecie, ile ja to za dzieciaka przegrałem, nie? Jedna z moich ulubionych gier. A ostatnio sobie przypomniałem, bo jak byłem na urlopie, to u ojca sobie zagrałem w to. Tak dużo się tu dzieje i czasami nie da się nadążyć. Gra ogólnie jest arcade'owa. Może za dzieciaka graliście na jakiś arcade'a w tą grę. Gra jest sto procent arcade'owa. Bardzo łatwo w niej umrzeć oczywiście. Jakby przycinało trochę na ekranie, to sorry, no stara gra, która naprawdę to, że działa w ogóle, to jest super. Ja pierdzielę, jakie to jest nostalgia dla mnie. Oj, mamy bossa. O mój panie. To jest chyba boss z całej misji. Gra, gra się dzieli.
O kurde. Gra się dzieli ogólnie strasznie. No i pierwsza misja chyba zakończona. Dziękuję za oglądanie. Zapraszamy dalej do misji drugiej. Ale to w kolejnym odcineczku.
Mission complete.